Cześć, ja jestem Yuno, a to kolejny odcinek z serii Zagrajmy w S.T.A.L.K.E.R. Zew Prypeci.
Dzień dobry.
Tu mamy od razu kilka osób i zaraz, zaraz.
Powodzenia. Как говорится, да.
O, dobra, to jest brodacz nasz i pytanie, czy w sumie taki pierwszy w życiu handelek, no powiedzmy,
Я тут вспомнил вот.
sprzedajmy.
Трое сталкеров делятся советом.
Tak, nasze pierwsze zarobki i tak w ogóle
Один говорит, это
Ładnie, jeśli cię najdzie ochota. Skadowsk nigdzie się nie wybiera.
zaraz, którędy się wychodziło tak w ogóle? A ja i to moje ogarnianie wszystkiego.
костюм покрасил, что издалека на армейский бронежилет смахивает. Третий.
Zaraz, miejsca, zbadaj punkt.
А я надел старый рваный комбез, а на спине надпись «Я неудачник, Роник, и моя неудача передастся тебе».
Zaraz, to mam jeszcze z nim rozmawiać. O, właśnie, powiedz mi, czy pojawili się tu jacyś żołnierze?
Так ближе, чем на 50 метров вообще никто не подходит.
Co żołdacy mogliby robić w obozie? No poniekąd to ma sens. I tu jeszcze mamy do pogadania pilota, który w sumie no, mógłby nam trochę o anomaliach opowiedzieć, ale no dobra, myślę, że my trochę o tym i tak wiemy. O, dobra, trzeba zgarniać wszystko, co tu leży, no bo wiadomo, się przyda. Nie teraz, to później.
Ну, привет.
Siemano.
Все, музыкальная пауза.
A ja przede wszystkim teraz bym chciała tak. Tutaj zadanko mamy do zrobienia. Te dziwne zjawisko. I właśnie chciałabym tam ruszyć, się nim troszeczkę zająć. No bo właśnie przybywszy tutaj się zorientowałam może. Warto będzie tym się zająć. O, cudownie. Jeszcze nam ten deszcz zaczął padać. Tak, pewnie, żeby nam kałach zamógł. Nie no, lepiej być nie może. Nie ma nic lepszego do spacerku po zonie, jak właśnie piękna pogoda. I właśnie. O, ha, no jasne, jakbym niewystarczająco mokra od deszczu była, to jeszcze musiałam wodę wleźć. Dobra, ale tu prawdopodobnie wszędzie są jakieś anomalie, więc po kładce, bo pewnie mądrzejsi odkryli od nas, jak tutaj się przedostać.
Tam jest coś jasno i na pewno nie jest to spowodowane burzą ani niczym takim. Zobaczmy, no w środku. Warto byłoby tam wejść. Mechanizm od środka jakiś to zabucował, że tak powiem. Jej. Durna ta. Jak to się nazywa? No, durne promieniowanie, o właśnie. Dobra. Auć! Anomalia, no jasne. A mogę to na przykład nożem rozwalić? O właśnie, teraz mogę. Świetnie, brawo ja. To było w sumie logiczne. Kurczę, tu dalej jest coś nie ten teges. Jak ja mam niby to zbadać porządnie? Co mam tu przeskoczyć? No przecież tu nie wejdę nawet. Tędy też nie bardzo. Ale może pod tym, dobra, wiem, że tu jest promieniowanie, wiem. Nie no, tu jakoś chyba... Stalkerze, wejdziesz tutaj? No, weź, że kucnij, chłopie. Okej, jesteśmy w środeczku. Wow, brawo ja. Co tu pika? Zaraz, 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 zaraz. Detektor był pod... Bo jakiś podstawowy powinnam mieć, więc jest. Tu mogę nawet podejść. O! No i proszę. Mamy zanieść ten dziwaczny artefakt brodaczowi. W ogóle brawo za znalezienie pierwszego artefaktu w tej serii. Że oczywiście szukaniu artefaktów mam zamiar się tam swego czasu poświęcić, ale o właśnie, kogoś tu spotkaliśmy. Płotka! Bracie, słuchaj, jest taki artefakt, który ma uzdrawiającą moc, bardzo go potrzebuję. Jeden mój kumpel zachorował na coś dziwnego. Wiesz co, ja nie wierzę ludziom tak przypadkiem spotkanych w zonie. Czuję, że próbuje mnie on wykiwać, więc no chłopie, nie
Idź, idź.
Еще отольется тебе за
znalazłam go.
Tej chwili na pewno nie zapomnisz.
такое с товарищем обращение.
No, więc cóż, idź sobie. Ja też pójdę w swoją stronę.
Wstać. Schowaj broń i ani drgnij.
Kurde. Ja się schowam, bo no właśnie, to była pułapka. Łatwo się domyślić, co? No właśnie, banalna. Gdzieś tu jeszcze dwóch chyba siedzi. Nie próbuj mi tu granata rzucić. Nie, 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 nie. Dobra. Tam się jeszcze jeden chowa gdzieś, na pewno. Chyba, że on już nie żyje? Nie wiem, czego mogłam zabić. Dobra, przeszukam ciało, wezmę wszystko. Kałacha też, bo to się przehandluje z czasem. Tylko właśnie rozładujemy. To w zasadzie też. Te pikanie mi się nie podoba. Nie no, ten nie żyje ładnie. Weźmiemy, <laughs> haha. I też wszystko. Też rozładujemy. I jednego wyrzucimy, bo po co nam za dużo rzeczy mieć. Dobra, przeszukajmy ciało, wszystko. Rozładujemy. I wyrzucimy niepotrzebne. Jak to tak? Kiepścizna. No, na razie też w sumie można wziąć. Okej. Czyli zanieśmy artefakt dla brodacza. Bo no właśnie. Tak. <laughs> Nie dałam się zrobić wciula. Ach, jaka dumna z siebie jestem. Dobra, tutaj tylko tak patrzę. No bo takie miejsca lubią być schowkami, więc ja z kolei lubię je czasem sprawdzać, o ile o tym pamiętam. To może i rzadko się zdarza, ale no, zdarza się. Dobra. Trzeba co jakiś czas patrzeć, żeby się nie przeciążyć na pewno i odpowiednie przedmioty czasem sprzedawać, a nie tak dźwigać wszystko, co się tylko da. <laughs> Ale to za moment. Tutaj wejdziemy do łodzi porzuconej.
Skadowsk to bezpieczny obszar. Schowaj broń.
Jasne. Nie mam nic przeciwko chowaniu broni.
Słucham.
Слушаю тебя.
Cześć, jak się masz?
Как говорится,
Właśnie, do brodacza.
Tak, mamy ten artefakt i... Dziękuję za zapłatę. Tak. I ciekawe, jak z handelkiem, co możemy mu przehandlować? A, powiedzmy...
Вот это как медом помазан.
No, z broni to on raczej handlować z nami nie chce.
Найдешь артефакты, заглядывай.
Wpadnij, jak znajdziesz jakieś artefakty, to zobaczymy, co da się z nimi zrobić.
I teraz tak.
Опа!
O wilku.
No właśnie, Sułtan, masz dla mnie jakąś pracę? Dlaczego zwracam? No właśnie, zwracasz się do mnie, bo jestem nowa. Wal. Chcecie przetrzepać kilku stalkerów brodacza, powiadasz. No jeszcze opowiedz, jak tu się żyje, czym tu się zajmujecie. Czuwacie nad stalkerami. A no właśnie, co o nich myślisz? O tych konkretnych chcesz zabić, co? No i właśnie.
Ты заваливай!
Wpadnij kiedyś, zabawimy się.
Ja bandytów bardzo, bardzo nie lubię. A więc tak, na jego oczach <laughs> idziemy do brodacza, donieść mu o tym. Ktoś planuje obrobić grupę stalkerów. Wśród nich jest też paru naszych. Miałem propozycję, żeby zaatakować w nocy obóz w pobliżu Szewczenki. Ale właściwie byłoby miło, gdybyś się zgodził. Rozumiesz, o co mi chodzi? W ten sposób mógłbym ostrzec chłopaków.
Ох, и здорово, что у тебя выходит, а?
Zgoda. I to właśnie zrobimy.
Вот дерьмо. День коту под хвост катится.
Czyli mam iść z nimi pogadać.
Ни хабара, никакого приварка.
Okej, i to właśnie mam zamiar zrobić. Tylko zaraz, zaraz, żebym niczego nie poplątała.
Пришли мы сюда, и что? Зону центру.
To jest...
Да нечисти всякой в ней на
Nie wiem, to są te zadanka? Co to zaznaczone? A, schowek. Mamy informację. Dobra, tu by przydało się zajrzeć.
Вот такое знает кто?
A no właśnie.
Доктор слушает сталкера, пришедшего на прием, и приговаривает.
Tu będę miała czas zdecydować, co mam z nim pogadać.
Хорошо, хорошо, хорошо. Доктор, а что хорошо-то? Спрашивает сталкер.
No właśnie.
Хорошо, что не у меня.
Świetnie, po północy bądź przy Szewczence.
<laughs> Ну ты даешь!
Będziemy na ciebie czekać, tylko nie zwlekaj do rana, przyjdź wcześniej. Dobrze, dobrze. Teraz tak.
Na razie tak. I dokładnie jeszcze tylko zobaczę dziennik misji. No właśnie, poczekaj na spotkanie ze złodziejami. I ja po prostu mam taki plan, żeby do nich zacząć w odpowiedniej chwili strzelać, znaczy się do bandytów. A teraz jeszcze może... Aha, nie. Chciałam do kogoś, kto tu handluje bronią, się wybrać.
Witaj. Siema.
Zamówienia to my nie chcemy składać, my chcemy z kimś tu właśnie raczej pohandlować, żeby to, co mamy sprzedać, a nie na razie kupować. Tak, kręcę się już tu, patrzę w kółko, jak zwykle cała ja. Dobra, a czyli nie tutaj. Aha. No tak, jestem zbyt napromieniowana, super. Zaraz, tu jest jakaś skrzynka, której i tak nie mogę przeszukać. Nie wiem, w sumie mało mam tych no, leków, to na razie nie wiem.
Słucham.
Dobra, w zasadzie doszłam do wniosku, że w sumie nie ma sensu co tam sterczeć i czekać na nich, że chyba idąc z kastetem od razu i tak będzie można któremuś z nich po prostu strzelić w plecy. Ojej, cóż, tu jest tak ciemno. No dobra. I co robimy? Mogę wyciągnąć broń? To świetnie. Właśnie. Czekamy na jakieś rozkazy, czy co? No właśnie, stalkerze. Bandyto, stalkerze znaczy się. Dobra, to jedziemy. Tak, ruszajmy.
Zrobimy z nich miazgę. Ej, co się dzieje?
Dobra. Wow, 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 ja tu nic nie widzę. No nie, broń się zacięła. Super. Wow.
Tak, tak jak mówiłam, próbuję w nich strzelać, chociaż no właśnie. Oni mnie tu na pewno widzą. Gdzie? Nie! A gdzie oni są? Gdzie oni są? Kurde. W tych ciemnościach to ja prawie nic nie widzę. Wow, coś mi jeszcze tu wybuchło. Ale dobra, weźmy wszystko. Okej. Od tego też. Na razie wszystko, potem się zacznę. No właśnie. Przejmować co i jak. I właśnie, w sumie atak na bandytów udał mi się. To znaczy, no, nie zginęłam jak idiotka. A tylko właśnie, może się od razu czymś tam posilimy. A po co mi tyle pistoletów, powyrzucajmy je. Tak samo kałach kolejny nam do kolekcji niepotrzebny. No i właśnie, jej, dzięki temu, że zaczęłam w porę w bandytów strzelać, no to możemy odebrać nagrodę od stalkerów, którym właśnie pomogłam tym samym. Jej, tak, zdecydowanie to ze stalkerami trzymam. Tak, cieszę się, cieszę się. No i pójdziemy oczywiście nagrodę odebrać też u Brodacza, czyli, znaczy w sensie, no nie wiem. A jeszcze tych, no, nie zrobiłam, czego nie zrobiłam. Mamy kolejne miejsce katastrofy tu zbadać. Zaraz, tylko właśnie do Skadowska najpierw bym podeszła. No, pogadać z Brodaczem o tym wszystkim, dać mu jakieś, wiecie, zeznania z frontu, a przez wodę może jakoś przejdziemy, co? <laughs> Po wodzie. Tutaj, tutaj, tutaj. No myślę, że całkiem nieźle mi to jakoś poszło. Tak, i tutaj też
Bądź tak łaskaw, schowaj ją.
no schowam, jak znajdę drzwi.
W tych krzaczorach kompletnie nic nie widzę. Dobra. Broń mi się właśnie nie przyda, tak jak oni tu słusznie zauważyli. A my sobie tutaj odpowiednio pogadamy.
Siemano.
A no witam, witam wszystkich. No właśnie. No ale to przecież się już częściowo no, podjęłam decyzję i tutaj właśnie ze stalkerami kolejnymi powinnam się raczej teraz spotkać.
Будет чего Słucham. Cześć, jak się masz? Ochota. Siemano, siemano.
I zaraz, zaraz zobaczę, czy mogę z nim pohandlować.
Łowów.
Nie wiem, w zasadzie. A i w sumie z tego, co widzę, udźwig nasz jest ok. No dobra.
Siemano.
Czyli w zasadzie możemy pomóc kolejnym stalkerom i chyba śmiało zechcę to uczynić. O, cudownie, że mogę wyjąć broń nawet. Miłe to ze strony gry i fajnie też byłoby nie wpaść w żadne jakieś durnoty typu anomalie. Ale no właśnie, że ze mną to różnie bywa. Jej. A, to nawet nie jest tak daleko. To cieszy mnie to bardzo, nie ukrywam. Widzę już ktoś tu nieźle się z mutantami bawił. Nie ja na pewno. Bo w moim przypadku nie ma co mówić o niezłym bawieniu się z mutantami. Zazwyczaj to kończy się dość tragicznie w skutkach. Oczywiście dla mutantów, nie dla mnie. Spokojnie, chłopacy, spokojnie. Ja tu jestem od brodacza. To mi się podoba. Dzięki, że przyszedłeś. Tak, rozumiem.
Nie pokazuj się wartownikom.
Не попадайся им на глаза!
I z ochotą wam pomogę, tylko no, przykro mi, ale ruszam z latarką, chociaż nie wiem, aha, wy idziecie bez. Tylko że właśnie, bez latarki to ja też nic nie widzę. O rany, to będzie trudne, że wybrałam sobie nocną porę na to zadanie. O kurczę. I co? Czekam na rozkaz któregoś z was? Czy sama mam jakoś zacząć działać, usiłować? Tu są drzwi.
Co tam masz? Pokaż. Słuchaj, mamy sporo tych artefaktów i możemy załatwić więcej. W zamian chcemy broń i dobry sprzęt.
Тип-топ, ты понял?
Wiesz, że mam wszystko to, co siły powinności. Więc broń i sprzęt to żaden problem. Tylko towar najwyższej jakości, bez dwóch zdań. No więc jasne, zdejmujemy ich.
No, wiadomo, czyli tak, mamy... Dobra, kurczę. Mamy taki mały cel, żeby ich jakoś właśnie pozabijać w miarę na spokojnie, jak oni tam będą wychodzić. Ja niespecjalnie chcę ze swoją latarką tu się im wychylać. Okej, tu idzie ktoś mi odważny, a ja spróbuję tradycyjnie przez okienko zabijać. Tak lubię takie taktyki. No i prawie, że niczego nie widzę, ani nikogo. Dobra. O ranę, ten żyje jeszcze. Jeszcze żyje. Już nie. Ten też. Dobra, przeszukamy ciała oczywiście. Biorę wszystko. Ja wiem, na razie zawsze wszystko, wszystko. I teraz powinnam już się o udźwig martwić. Nie gadaj mi tu. A teraz... Ach, po co ja to zgarnęłam? Ciągle... Jej, biedak. Ale nie mam jak ci pomóc. Wow, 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 wow. Nie, nie, nie. Nie zabijesz mnie. Dobra, trochę spanikowałam. <laughs> Ale i tak go utłukę. Będzie mój. Gdzie on jest? Gdzie on jest? No, serio? Nie. Udało mi się? Nie. Gdzie on jest tutaj? Cholernik jeden. Zaraz. Zaraz jak mu może granata jakiego rzucę. A masz? Oby się udało, oby się udało. Dalej nie. Kurde no. Żywotny jest jak cholera. No i gdzie on dalej tu łazi? No, stalkerów mi wytłucze wszystkich jeszcze.
No i znowu ta durna broń się zacięła. No, gdzie on jest?
Все, ты труп!
Ała? Za mną? Gdzie on jest? Gdzie ty na niego z pistoletem się wybierasz?
А я тебя гранатой!
No, co z nim jest nie tak, z dziadem jednym? Nie, granat. No pięknie. Zaraz, co ja mam w zasadzie? Może tym jakoś... Kurde, no, jak ja mam go niby zabić, przepraszam. Co jakoś pewnie celnym granatem. Ała. No jasne. Chodź, chodź, chodź. Jest! Ha, ha, ha! Piękne to było. Tak, zgarniam wszystko. Oj, nie ta broń, nie ta broń. I właśnie, już mój stalker jest, patrzę, przeciążony, to tak, tego nie potrzebujemy. Po co ja te pistolety jak zwykle nachomikowałam? Dobra, parę rzeczy będzie można przehandlować, to pewne. Patrzę jeszcze, co mi tu jest niepotrzebne. To wyrzucamy. No, w zasadzie na razie patrzę z naszą tutaj kondycją jest w miarę ok. Apteczki, leki to się przydadzą. No właśnie, biorę tylko to, co mi jest do szczęścia potrzebne. Bo po co więcej? Nie można chcieć za dużo. Dobra, co masz ty? Nic ty nie masz. Te bandaże, kiełbaska. Bo właśnie trzeba będzie też dbać o głód, a ja na razie jeszcze... A no właśnie, jeszcze bym sobie poszła tutaj... Z tobą miałam pogadać?
Ты оружие-то опусти, мужик.
Człowieku, odłóż broń.
A, dobra. Czyli Spartakus gada dopiero jak odłożą broń. Rozumiem.
Выручайте! Кто-нибудь!
A temu co się stało? Aha, padł i biedak się męczy? Mogę... Dobra, dam mu apteczkę, szkoda mi go.
Помогите! Мужик, спасибо тебе огромное.
Spoko, znajdę je sobie jakieś tam. Dobra, ale na razie to by było na tyle, więc dzięki za oglądanie.
Słucham.
Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Trzymajcie się, cześć!